Zza kierownicy prosto do celi, tak można podsumować podróż 48-letniego obywatela Ukrainy, którego we wtorek zatrzymali policjanci z puławskiej drogówki. Mundurowi ruszyli w pościg za kierowcą, który zignorował sygnały do zatrzymania dawane mu na Dęblińskiej. Do kontroli doszło ostatecznie na ulicy Budowlanych.
Najpierw na ulicy Dęblińskiej policjant ruchu drogowego chciał zatrzymać pojazd marki Audi do kontroli z uwagi na to, że kierujący tym pojazdem przekroczył dozwoloną w tym miejscu prędkość. Kierowca nie tylko się nie zatrzymał, ale przyspieszył i odjechał w kierunku Dęblina. Policjanci natychmiast podjęli pościg za samochodem Audi i zatrzymali go na ulicy Budowlanych. Okazało się, że kierujący samochodem, 48-letni obywatel Ukrainy, był nietrzeźwy, miał ponad 2 promile alkoholu w organizmie. Ponadto nie posiadał prawa jazdy, miał dożywotni zakaz kierowania pojazdami mechanicznymi. Po sprawdzeniu w policyjnych systemach okazało się także, że mężczyzna był poszukiwany do odbycia kary pozbawienia wolności przez Sąd Rejonowy w Poznaniu. Trafił już do zakładu karnego, gdzie spędzi najbliższe miesiące.
Zanim wsiądziemy za kierownicę, sprawdźmy, czy nasz stan na to pozwala za pomocą alkomatu. Upewnijmy się także, czy nie jesteśmy poszukiwani przez policję i mamy uprawnienia do kierowania pojazdem.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski 2 u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie 40 funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od 39 do niemal 62 metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał 2023 roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S.A. przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Telefon 81 888 55 15. Pełna oferta na stronie www.magdom.pl.